W ramach projektu dotychczas odbyły się 4 spotkania. W związku z dużym zainteresowaniem dotychczasowymi spotkaniami cykl został wznowiony. Wczoraj odbyło się pierwsze spotkanie po wakacyjnej przerwie. Rozmawiano o polityce rowerowej w mieście. Jak przypomina Ewa Pełechata, w 2015 roku Rada Miasta przyjęła politykę transportową oraz rowerową miasta. Wytyczono w niej szereg różnych działań, które na bieżąco są wprowadzane.
Po kolei łączymy ulic, poszerzamy sieć. To jest nasza aktualna mapa, którą zrobiliśmy sobie właśnie w ramach przygotowywania do kolejnego budżetu Rady Miasta na kolejny rok, jakie działania rowerowe prowadzić. Ale najistotniejsze, biorąc pod uwagę infrastrukturę, jest to, o czym mówił pan redaktor, czyli zmiana naszych przyzwyczajeń. Tak. Istotne i to, co ja widzę przez 4 lata jako zastępca prezydenta, to jest to, że właśnie niestety możemy budować wiaty i we wszystkich szkołach podstawowych mamy takie wiaty. Możemy budować tą infrastrukturę, czyli przybywa nam stojaków rowerowych każdego roku kilkadziesiąt w różnych miejscach. Odpowiadamy na potrzeby wspólnot, użyczając tereny pod stojaki rowerowe. Bardzo często takie do nas wnioski wpływają, ale ciągle nie ma tego efektu, który chcielibyśmy mieć, czyli żebyśmy chcieli jeździć.
Miasto poinformowało o rozpoczęciu konsultacji społecznych dotyczących korzystania z rowerów i ścieżek rowerowych. Osób korzystających z jednośladów jest coraz więcej. Dzięki temu miasto będzie mogło poznać ich spostrzeżenia i opinie. Pytania dotyczą wielu kwestii, m.in. ścieżek rowerowych, roweru miejskiego czy bezpieczeństwa. Ważny będzie każdy głos i każda uwaga. Głosy zbierane będą do 26 października tego roku. Ankieta znajduje się na stronie z konsultacjami społecznymi bo.kolobrzeg.pl. Ważnym tematem poruszanym podczas wczorajszego spotkania był także rower miejski. W ostatnich sezonach liczba wypożyczeń systematycznie spada, dlatego miasto zastanawia się nad rezygnacją z projektu.
W przyszłym roku kończy nam się trwałość projektu i też się zastanawiamy, co zrobić, ponieważ nowa umowa będzie opiewała na ogromną pewnie sumę, konieczna będzie wymiana taboru wszystkich rowerów, to też ogromny wydatek, stąd ma nam ta ankieta również odpowiedzieć na to, czy w ogóle potrzebujemy roweru miejskiego. Może on już nie jest potrzebny, bo ta ilość, proszę Państwa, naprawdę z roku na rok znacznie spada. My to analizujemy, bo kolejny wydatek na rok 2025 wiązałby się z poniesieniem kosztu i zakupem nowych rowerów. Trudno mi w tej chwili powiedzieć, ale nawet w tej chwili ten przetarg nie jest tani, bo płacimy przecież za wypożyczanie rowerów. Już jesteśmy po tym etapie, kiedy musimy za to zapłacić. I jeszcze nie wymieniamy rowerów, bo mamy te, które są w tej chwili w użytkowaniu.
Na terenie miasta mamy 38 km ścieżek rowerowych, z czego na drogach wojewódzkich 2,4 km, na drogach krajowych 1,8, na drogach powiatowych 3,5. W gminie wiejskiej mamy 144 km.
Jak mówiła podczas spotkania Anna Bańkowska, województwo zachodniopomorskie zainwestowało jako pierwsze województwo w Polsce w gospodarkę rowerową.
Od tamtego czasu przez kolejne perspektywy finansowe rozpoczęło się naprawdę bardzo szerokie budowanie. Teraz, proszę Państwa, to się już nie nazywa ścieżka rowerowa. To się nazywają albo trasy, albo autostrady rowerowe. Już zmieniła się nomenklatura. I byliśmy jedynym województwem w całej Polsce i mało tego, jedynym regionem w Europie, który w ciągu tak krótkiego czasu zbudował ponad 1100 kilometrów dróg rowerowych. Więc jesteśmy liderem w Polsce i liderem tak naprawdę w Europie. I teraz jak Państwo wiedzą i jeżdżą, właśnie tutaj przed chwilą rozmawialiśmy w kuluarach, mamy te nasze oczywiście słynne ścieżki Velo Baltica, to jest taka najbardziej, no powiedziałabym, flagowa trasa, ale mamy trasę wokół Zalewu Szczecińskiego, gdzie partnerem byli oczywiście Niemcy, czy mamy Blue Velo, ale teraz w tej perspektywie, która teraz właśnie nadeszła, 21-27, będziemy sieciować wszystkie te trasy rowerowe.
Według Łukasza Zięby powinna powstać przynajmniej powiatowa mapa tras rowerowych.
Bo my, jakby korzystający z rowerów na terenie miasta, znamy te ścieżki. Myślę, że turyści w tych najbardziej ruchliwych miejscach i ci, którzy jeżdżą, że tak powiem, zawodowo rowerem, nawet czy będąc u siebie w domu, czy będąc u nas na wakacjach, to te trasy znają. No to najbardziej urokliwe, tak jak pan redaktor wspomniał, kołobrzeżanie rzadko z nich korzystają w okresie sezonu, bo one są aż tak mocno uczęszczane. Myślę, że powinniśmy, że tak powiem, wymusić na tych gminach sąsiednich naszych to, żeby wspólnie stworzyć, usiąść do kampanii promocyjnej związanej właśnie z tym, żeby te ścieżki oznakować, żeby to był jeden wspólny projekt, idąc później dalej województwo i kolejne województwa i tak dalej.
Izabela Zielińska również podzieliła się wieloma spostrzeżeniami w temacie polityki rowerowej w mieście. Według radnej już od pierwszych klas podstawowych powinna być prowadzona edukacja w temacie przepisów drogowych.
Uczmy dzieci od małego przepisów drogowych, jak poruszać się rowerem po ścieżkach rowerowych, jak poruszać się po ulicy czy przejściu dla pieszych, gdzie nie ma drogi dla rowerów. Bo te błędy są powielane i robią to dorośli też, prawda? A dzieciaki się patrzą i się też uczą i biorą te złe nawyki od nas, od dorosłych. To jakby jedna rzecz. Druga rzecz, gro dzieci, proszę Państwa, nie chodzi, nie uczestniczy w zajęciach religii czy też etyki i obowiązkowo musi siedzieć na świetlicy. Czasami dla tych dzieciaków to nie jest miejsce na odrobienie lekcji, bo potrzebują spokoju, ciszy, być może warunków domowych. Dlaczego nie pobudzić takiej aktywności wśród dyrektorów szkół kołobrzeskich, żeby ten czas Te dzieci tą godzinę, którą muszą spędzić bezczynnie, poświęcić na edukację. Edukację na przykład na przyuczenie do karty rowerowej.
Niewątpliwie potrzebna jest koordynacja działań wielu wydziałów Urzędu Miasta, a także Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji.
Rekreacja to jest ten element, który zachęca do tego, żeby jeździć na rowerze. Staramy się robić, może jest tego troszeczkę za mało. No nie ma też takich inicjatyw społecznych tutaj. Tak jak mówię, wcześniej były dwa kluby i były organizowane różnego typu rajdy rekreacyjne, rajdy dla zawodników, zawody, wyścigi rowerowe. W Kołobrzegu ciężko się robi wyścigi rowerowe, bo tutaj ciężko minąć drogi, że tak powiem. W sezonie wyobraźmy sobie, że zorganizujemy jakiś wyścig rowerowy w Kołobrzegu, no to właściwie ten Kołobrzeg zatykamy. Jest jedna ulica Jana Pawła II, gdzie można to robić, ale tak poza tym jest bardzo ciężko. Natomiast staramy się to robić. Uczestniczymy w tej rowerowej stolicy Polski. Z roku na rok jest coraz więcej uczestników. Naprawdę te ilości są ogromne. Troszkę smutne jest to, że najwięcej kilometrów wykręcały nauczycielki i rodzice. Dzieci było troszkę mniej. I tu jest właśnie ten obszar, gdzie powinniśmy nad tym popracować.
Spotkania otwarte w kontekście szeroko pojętych działań w ramach ubiegania się o tytuł Europejskiej Stolicy Kultury 2029 będą odbywać się raz w miesiącu we wtorek w Laboratorium Kultury Adebar o godzinie 18.